Mamy babę ziemniaczaną z sosem skórek tegorocznych.
Skórek?
Także. No i na deser mamy parowańce, pampuchy, jak to tam woli, z, z musem z jagody kamczackiej z własnej uprawy.
No ale nie... O. Andrzej Laszuk pokaże nam wieś Borsuki, właśnie. Nie ma lepszego przewodnika niż lokalny mieszkaniec.
No jasne.
A pan Andrzej to długo tu mieszka?
Od urodzenia. Od urodzenia mieszkamy.
O proszę.
Tu mamy, mm, mamy taki właśnie dwór zaścianek pana Zbigniewa i Eli.
Jakie piękne miejsce, nawet dwór zaścianek jakiś. Pozdrawiamy. Od, od wielu lat jest?
Pozdrawiamy. No już długo, już ojejka.
Ale to piękna sprawa.
dwadzieścia pewnie. Ponad dwadzieścia lat już tutaj to.
I to jest, panie Andrzeju, takie miejsce turystyczne, że można noclegi.
Tak, tak, tak. Nocleg, imprezy jakieś można zorganizować jakoś.
Ale zapach. To po deszczu może, czy też tak rośliny.
Po deszczu to też, po deszczu, no i tu roślinność jest jednak tak. Tu nie ma żadnego skażenia w ogóle, to najbliższe jakiś ośrodek, jakiś, nie wiem, produkcyjny czy cokolwiek, to, to jest wiele kilometrów, to jest Natura dwa tysiące. To.
Panie Andrzeju, ale tak grzecznościowo można wejść tak na ułamek, czy...
Znaczy można, myślę, że Zbyszek się nie pogniewa. Myślę, że się nie pogniewa.
Bo tego nie mieliśmy w planach, ale tak jak już mam być przewodnikiem, no to wiesz, to za przewodnik z zewnątrz, trzeba wejść do środka, zobaczyć.
<laughs>
O, ale tutaj miejsce.
No pan.
Kawka, herbatka, to dla rowerzystów. Piękna ścieżka rowerowa w Borsukach. Pierwsze, co się rzuca w, w oczy, to o, szeroka, oddzielona od jezdni.
Pierwsza, nie? Piękna, szeroka, szeroka. Wygodnie.
Super.
Wygodnie dla dzieci, z dziećmi. Bardzo fajnie.
Daleko do rzeki macie?
Dwa kilometry, półtora, zależy w jakim miejscu. Czekaj.
To tak tylko szybciutko, żeby nie zakłócać spokoju.
Zaraz spytam się. No.
Piękne miejsce. Zadbane.
Ze smakiem zrobione. <clears throat>
Oj, kawki można się napić. Dzień dobry pani.
Wie pan co, ja naprawdę nie wiem, musi pan spytać tutaj panią menedżerkę, nie wiem, nie.
To miejsce jest super, to, panie Andrzeju. To w ogóle to petarda dla turystów. Ten dwór zaścianek w Borsukach. A co to, drugi budynek też?
Tak, tam mają taką... Wcześniejszy ten był.
Tam jest zaścianek, a tutaj dwór.
Tam jest zaścianek, no a, tu, no, a tutaj dwór. <clears throat> A bo tamten wcześniej był pobudowany, a później gospodarze ten
To tylko przyjeżdżać i po prostu się odpoczywać.
odpoczywać.
Zdjęcia można robić.
Jeżeli ktoś naprawdę chce odpocząć, a nie jechać, wiesz, w Bieszczady i na pode, pode, podepczą cię wręcz.
O właśnie, to jest te motto słynne. Uwaga, dom wolny od owczego pędu. No właśnie.
Borsuki jeden B.
Borsuki jeden B. Bardzo łatwo zapamiętać, ale ten pęd to rzeczywiście jest wszechobecny. Tak do was przyjechać to można rzeczywiście.
Tak, ale tutaj, tutaj nie, nie, tutaj ten czas trochę wolniej płynie. Naprawdę wolniej płynie.
Panie Andrzeju, ruszajmy dalej.
Także
Zobaczymy, co w Borsukach jeszcze fajnego.
pewnie Zbyszek się zdziwi, jak zobaczy swoją <laughs> pozycję.
No to dobrze, jak właściciel się pozytywnie zdziwi, no to...
No. Okay.
Jest co rekomendować. Ja, o, żeby wiedział, to może by poprosił pana Zbyszka, żeby w Borsukach mnie przenocował. <laughs> Będzie okazja wrócić.
No, no nie. <laughs> No.
Francuz poleca. Wino i delikatesy. Sprzedaż win w Borsukach. A co to Francuz poleca?
Mamy małe
Co, co tu chodzi?
winka, szampany i jeszcze jakieś przekąski chyba naraz też, chyba też jakieś też, też degustację win można przeprowadzić.
Tak? Degustacje jakieś?
Ale najlepiej by było, gdyby sam może ci opowiedział.
No to... No...
Jeżeli jest, nie wiem.
Ja tu tylko tak w Borsukach to się mile zaskoczyłem.
Francja w Borsukach, tak?
Tak i... Jakie to jest miejsce?
Z tyłu jest sklep ogólnie, wejście do sklepu.
O, z tyłu jest sklep.
Mhm. Ale to trzeba byłoby może tutaj zadzwonić.
Uwaga, to jest tak, jak się ktoś wchodzi, to proszę stukać kołatką, a wejście dla gości pokoi gościnnych, a wejście do sklepu z prawej strony. A to jest wejście dla gości, to my musimy z prawej strony.
Tu
Podjazdem w dół.
W Borsukach pod dworem drewnianym.
O, całą drogę ja jechał i takiego miejsca nigdzie nie było.
Lochy, lochy pełne dobrych win i delikatesów z Francji.
O proszę, i z Francji, w Borsukach?
Mój mąż, tak, mój mąż jest, mój mąż jest Francuzem z Szampanii.
O proszę.
Mieszka w Polsce już od trzydziestu lat, bodajże. Będzie już pewnie. Mówi świetnie po polsku. Polska mu się podoba, podoba mu się Podlasie.
A pani mówi świetnie po francusku?
Ja też mówię po francusku. No, był, był czas się nauczyć. <laughs> Był czas przywyknąć, był czas się nauczyć, tak.
To było zawsze waszym marzeniem?
Nie, myślę, że to była kwestia przypadku raczej. Widok nas zauroczył. Jak wyjdzie pan później na zewnątrz, zobaczy na widok z tarasu, na te łąki nadburzańskie, na te żurawie, bociany, sarny, łosie i to wszystko, co tam biega po tych łąkach, to to, to jest to.
Pani Asiu, i to była miłość tak od pierwszego wejrzenia tutaj w tym miejscu? Że to od razu wiedzieliście, że to to?
No chyba tak, ze względu na to, na te widoki to miejsce nas tak zauroczyło.
Bo tak jadę yy, ścianą wschodu i chcę sobie odpowiedzieć na pytanie, czym jest miłość. I wy mi tak pięknie opowiadacie, że miłość to jest coś takiego, że się czuje.
Owszem, owszem, jak najbardziej, jak najbardziej.
I zobaczy pani, miłość nie zna granic. Bo pani i, i, i język nie jest barierą.
Nie zna, absolutnie.
<laughs>
Nie jest barierą. Wszystkiego się można nauczyć.
O, pani Asiu. Dobra, i co tu turyści mogą popróbować, posmakować?
Mogą popróbować win francuskich sprowadzanych od małych producentów rodzinnych, takie nieduże firemki rodzinne z wielopokoleniową często tradycją.
Ojej.
Także nie jest to taka e, produkcja przemysłowa, tylko perełki. Szukamy perełek.
Ojej.
I tak samo jak szukamy perełek wśród win, to tak samo szukamy perełek wśród delikatesów. E, sardynki, e, makrelki, przegrzebki, e, całe mnóstwo różnych dobrych pasztetów e, mięsnych, rybnych. No jest oferta.
Pani Asiu, to prawie tak jak ja. Ja jeżdżę jako przewodnik i szukam perełek właśnie w Borsukach.
<laughs> Ja myślę, że wszędzie są perełki.
O, prawda?
I w mniejszych miejscowościach, i w większych.
O!
Wszędzie coś się znajdzie ciekawego i takiego nietypowego, specyficznego dla danego miejsca.
A żeby pani Asia wiedziała, że tak jest.
A, a panu się chwali, że chce pan szukać takich miejsc i je pokazywać. To bardzo miłe.
A wie pani, bo ja to mam w sercu. To też jest część mnie. Ja tego nie robię na pokaz ani na lajki. Ja to po prostu czuję. I to jest dla mnie wielki honor, że ja mogę tu być, posłuchać tak.
Szczerość, szczerość najważniejsza.
Tak, no to...
<laughs>
Najbardziej to chyba doceniam, że nie jest to takie miejsce komercyjne, a to jest miejsce jakby realizacja waszych pasji.
Można tak powiedzieć. Można tak powiedzieć.
O,
Także tu można posłuchać o tym, jak wino degustować, jak trzymać kieliszek, jakich, jak ocenić barwę wina, tak?
o proszę!
Białe wina, tak? Białe wina nie są białe, są od koloru bardzo jasnego, słomkowego, aż do głębokiej żółci.
O ludzie.
A mówimy białe wino, tak? Czerwonych jeszcze więcej niuansów mamy. Możemy czegoś się dowiedzieć na temat aromatów, jakie w winie się znajdują. Jakie, jakich możemy sami się doszukać, tak? Przez aromaty owocowe, kwiatowe, roślinne, przyprawowe, ziołowe. No jest tego naprawdę bardzo dużo i dużo życia trzeba przeżyć, żeby to wszystko tam wywąchać.
Ale muzyki to można u was posłuchać?
<laughs> Też.
Też.
Francuskiej oczywiście.
No a jakby inaczej? A jest czasami taka degustacja, że
Tak, tak. Czasami organizujemy takie degustacje, zapraszamy gości, którzy próbują tych win, próbują delikatesów, sami trenują właśnie to poszukiwanie aromatów, smaków, kolorów.
wycieczka się zdarza czasami, że się zatrzyma?
Uczą się tak, uczą się, jak połączyć dane wino z jedzeniem, bo to jest bardzo ważne we Francji. Nie pija się wina tak jak u nas dla relaksu, samo wino gdzieś tam na tarasie, przy grillu.
Tam tak nie.
Tam zawsze jest przy jedzeniu, tak? To musi być zawsze posiłek. Bardzo, bardzo taki usystematyzowany, zaczynający się od, od, od aperitifu, tak? Z, z jakimś fajnym, lekkim winem białym, musującym. Potem jest przystawka, do niej dopasowane wino, danie główne, kolejne wino dopasowane, sery, deser, kawa, cygaro, Digestif, czyli kieliszek mocnego koniaku jakiegoś albo innego destylatu francuskiego i już po trzech godzinach jakiś mamy ten posiłek francuski ogarnięty.
Super! Pani Asiu, bo ja idę przez Borsuki i widzę taki szyld. Francuz zaprasza, to pani mąż jak ma na imię?
François.
François. No to wielkie podziękowania, żeby pani przekazała. Dla mnie się to bardzo podoba, to miejsce.
Przekażę na pewno.
<laughs>
<laughs> Po Podlasku się panu podoba.
No a to skąd ja jestem?
<laughs> No, oczywiście.
No to ja mówię po swojemu, tak jak u nas.
Bardzo dobrze, no bardzo słusznie.
I to dla mnie bardzo się podoba. O, ja to będę, ja przyjadę z żoną, wie pani, ja to publicznie mówię teraz.
Bardzo słusznie. Zapraszamy.
<laughs>
Zapraszamy. Mamy też pokoje gościnne, także można się zatrzymać.
O! A mnie wygnali dzisiaj na Zaburza, mogłem tu przenocować. <laughs>
Bardzo proszę. Akurat dzisiaj wolny pokój, także można by było, można by było.
O kolejne wyjątkowe miejsce na mapie miejscowości Borsuki. Oberża. Panie Andrzeju, to już jest
To już jest moje, <laughs> to, że tak powiem.
działka,
Tak, to prowadzimy restaurację, noclegi.
ale noclegi, kajaki.
Kajaczki też mamy.
Ale piękne miejsce. Od wielu lat?
Od dziesięciu lat już prowadzimy to.
Od dziesięciu lat, ale żeście stworzyli taki raj na ziemi.
No to wyremontowaliśmy staro, starą szkołę.
No ale co to jakiś... Stara szkoła była?
Tak.
Ale co, pan Andrzej tu chodził do szkoły?
A jak? Trzy lata?
<laughs> Nie, no nie mogę uwierzyć, że to...
Nawet. Przez trzy latka.
O, to jest wzór, jak szkołę trzeba, bo ja widzę...
Tak.
<laughs> Nie, ale, ale w województwie ja kilka szkół takich znam.
Jak... <laughs> Widziałem, nie?
O, o jaką można oberżę ze szkoły zrobić.
Tak.
Pani Justyno, pani mi popowiada w ogóle o tym miejscu chwilę.
Ile? No dobrze, no to większość rzeczy zrobił mąż tutaj.
Mhm.
Także tutaj napracował się. No co, włożyliśmy w to nasze, nasze serce całe, tak?
Długo to...
Tu spędzamy praktycznie cały czas. Ja dzisiaj mam wolny dzień i jestem tutaj od godziny szóstej trzydzieści.
Tak wygląda pani wolny dzień.
Tak, dzisiejszy mój wolny dzień tutaj jest od szóstej
Dziś właśnie jest
Uwaga, uwaga,
trzydzieści.
restauracja.
od szóstej trzydzieści jest osiemnasta trzydzieści.
E, tak, tak, no jest restauracja zamknięta, naliśmy gości na noclegu, więc było śniadanie.
A dzisiaj jest restauracja zamknięta.
Śniadanie jest o ósmej, więc ja potrzebuję półtorej godzinki na zrobienie śniadania.
Tu u was przyjeżdża turysta, to jeszcze może y, z, z wyżywieniem, tak?
Nie, no tak, jak najbardziej.
E, tak, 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 jeżeli chce.
Jak najbardziej.
Także nie ma problemu. A tutaj mamy parę naszych dań, które tak byśmy chcieli.
Popisowych można powiedzieć.
Co?
Nie wiem, od czego zacząć.
Nic, nic, nic. Ja tylko patrzę, gdzie mój mąż się podział.
To są soczewiaki.
A, a nie wiem.
Soczewiaki to są takie kotleciki z ciasta ziemniaczanego z farszem z soczewicy i podajemy to z sosem z boczniaków.
O proszę, i one się wśród turystów cieszą popularnością?
Także tak, to mamy w daniach regionalnych, także to jest takie danie wegetariańskie. Poszli w tym kierunku pod tych gości, którzy właśnie takie wegetariańskie.
Aha. O, jest fajna rzecz, zaguby.
E, zaguby.
Bo zaguby to są słynne w Drohiczynie, ale po drugiej stronie rzeki Bug, tu, czyli tutaj, gdzie jesteśmy, miejscowość na, teraz to Borsuki, to bardzo dobrze, że są zaguby.
Tak. Nie ukrywamy, że no, Tam byliśmy, pierwszy raz jedliśmy w Drohiczynie te zaguby, także bardzo nam się spodobały.
To weź, to, to...
No i tak wprowadziliśmy do naszej kuchni, żeby jednak...
I pewnie. To jest przysmak nadburzańskiego Podlasia, no.
Tak, tak, tak.
Tak, bo to jest takie Podlasie.
Jesteśmy Podlasiem, także jest tutaj. No i mamy placki ziemniaczane, oczywiście.
No to placków nie może zabraknąć.
To, to jest podstawa. Tego w sumie bardzo dużo ogólnie sprzedajemy.
A, ale frykasy, zobaczcie.
A tutaj mamy babę ziemniaczaną z sosem skórek tegorocznych.
Skórek?
Także. No i na deser mamy parowańce, pampuchy, jak to tam woli, z, z musem z jagody kamczackiej z własnej uprawy.
No ale nie... O. Wy jak wy to popróbujecie, to wy z tych borsów nie wyjedziecie.
Także
<laughs> Albo
oby, oby, oby
Ale, albo przynajmniej będą
przynajmniej
serdecznie zap...
wracać.
ze dwa kilo więcej, nie?
Tak, żeby wróciło trochę więcej.
<laughs> A to tak często bywa.
Raczej nie schudną u nas, także serdecznie zapraszamy.
Ile razy widzę, że ktoś pojechał na wczasy, a tak troszeczkę <laughs> wraca, ale brzuszek... No to,
Krąglejszy.
To, że było dobrze, że, że wypoczywał i mu smakowało, gdzie by nie był.
no to znaczy, że smakowało. I wy jakie słyszycie, tak szczerze, opinie, no? Zje obiad i, pode i podejdzie do was i co mówi?
Yy, raczej chwalą nas goście.
Nie, no raczej, raczej.
Mamy przy niedzieli dość długi czas oczekiwania, ale jak ktoś u nas raz zjadł, wraca. Wraca, bo wie, na co czeka. Po prostu.
No dobra, długi czas oczekiwania, czyli tu zajęte wszystko i, i podwórko też.
Yy, tutaj mamy, mamy tutaj jeszcze
No nie, to pod...
A jeszcze...
jedną salę.
Taras, sala, ogród.
Co? I to wszystko zajęte?
Zapraszamy. Tutaj mamy, uwaga, schody.
No przy niedzieli brakuje stoisk, stolików.
Mamy tutaj jedną salę, tak.
Przy niedzieli brakuje?
I mamy tutaj, i mamy jeszcze taras.
To ile tu gości jest?
I ogród.
Ojej, tu i raj dla dzieci.
Tak, dla dzieci też mamy, żeby się nie nudziły, także są huśtawki, jest, jest zjeżdżalnia, jest stół do tenisa. Także coraz jest fantastyczna huśtawka dla dorosłych nawet.
O, to ja... Nie, no nie, muszę to pokazać.
Także cieszy się bardzo popularnością wśród dorosłych i dzieci. Zrobione jest tak, tak.
Ale na jakim drzewie?
<laughs> Andrzej zamyślił sobie i zrobił. <laughs> Także trochę go to kosztowało, żeby wciągnąć to na górę, tą belkę i żeby zrobić tą huśtawkę. Ale dzięki temu jest coś ciekawego, co też przyciąga, myślę, troszeczkę tych gości.
Ale można oprócz jedzenia to i się napić można. Macie jakieś e, regionalne truneczki?
Yy, piwko.
Piwko jest jakieś...
Piwo, bo, bo tak nie mamy nic mocniejszego, bazujemy na piwie tylko. Mamy w sumie restaurację taką bardziej obiadową.
No dobra, ale kompot na przykład albo lemoniada.
Resta- Lemoniada jest, sok tłoczony z lokalnej sokarni.
Y, jak jest... O proszę.
Także też tutaj mamy, żeby to tak chłopak też dość dobrze, uczciwie robi i naprawdę cieszy
O, o proszę.
Co tam?
się ten sok też tutaj popularnością.
No to dobrze, że ja tutaj przyjechałem. Reklamować nie trzeba, bo tutaj nie ma <laughs> miejsca w ogóle.
Hmm.
Trzeba... Y, można rezerwować?
Rezerwacje na tygodniu czy w soboty bierzemy, w niedzielę nie ukrywamy tylko do godziny czternastej, ponieważ później musimy mieć dla, miejsce dla gości, którzy po prostu przyjeżdżają do nas. Nie możemy robić aż tak rezerwacji, że ktoś przychodzi, tak jak my mówimy, z ulicy i, i nie mamy gdzie go posadzić. Dla takich gości musimy mieć miejsce.
Mhm.
Także można, no bardziej wskazane jak są grupy na, na rezerwację, no bo to wiadomo, to jest też...
To ile y, dziewczyn pracuje? Bo jeszcze ośmiu pracowników.
Mamy ośmiu pracowników.
To ja jeszcze chciałem dla tych właśnie ośmiu pracowników podziękować.
Tak, tak.
Doceniam ich pracę, bo to na, niewątpliwie nie, czasami...
Tak, tak, tak. Naprawdę, naprawdę przy niedzieli, no wiadomo, no sobota jest trochę takim luźniejszym, może też mamy gości, nie narzekamy, także tylko, no niedziela to jest chyba wszędzie jest taka, że, że, że tych gości jest dużo, tak? No ale dają radę, dają radę, nie narzekają, także naprawdę same dziewczyny nas pracują i wszystkie są naprawdę super, które się
Mm.
Mhm. Czego ja mogę dla was życzyć?
sprawdziły. Y, same wspaniałych gości
Nie wiem. Tak.
O.
I sił, jak najwięcej
i sił.
I sił.
I, i, i
Super.
siły.
tyle, i nic więcej.
W przyszłości jeszcze będziemy mieli saunę.
Także tak, jeszcze tak, tu jest w budowie sauna i
Jest w budowie, w trakcie budowy.
Ale to już niedługo.
jacuzzi będzie, no pod jesień
Jacuzzi. Nie, to już nie.
Pod jesień bardziej.
gdzieś bardziej tak. No to już dla gości będziemy mieli także przy noclegu nawet właśnie jeszcze dodatkowe, <laughs> dodatkowe.
O, to ja to na te borsuki to i chyba małżonkę zabiorę.
Zapraszamy, zapraszamy U, wkrótce, tak, ugościmy.
O, taka sauna już wkrótce. Wielkie otwarcie. Zdarza się czasami jakaś impreza?
E, tak, robimy takie wesela dość nieduże, bo takie no sześćdziesiąt, maksymalnie do siedemdziesięciu osób.
Mhm.
Wtedy mamy tą salę, tą większą, tą oranżerię, jak tutaj goście siedzą, a tamtą drugą mamy jakby do tańczenia, żeby było.
A czas... I o, proszę bardzo. Poniedziałek zamknięte, ale już od wtorku.
Tak, na, na czas wakacyjny, bo w takich godzinach działamy tylko lipiec, sierpień. Tak jakby przed sezonem, poza sezonie to działamy tylko sobota, niedziela.
No tak, ale do tego sezonu to cały rok trzeba się przygotowywać.
No ale, ale sobota, niedziela też jak otwieramy, miło to jest, bo jak mamy przerwę zimową i, i, i pierwszy mamy weekend otwarty i każdy wchodzi i po prostu o, dzień dobry, nareszcie, nareszcie jest otwarte i to jest bardzo miłe, bardzo miłe.
I wystrój mi się bardzo podoba, to chciałem powiedzieć.
To przez dwa sezony był nasz taras.
Wszystkie.
To nie było zamiaru drugiej sali, tylko stwierdziliśmy, że mamy za mało miejsca. To są stare tablice z, z, po szkole, zostały oryginalne. Także tamta, z tego stopnia podstawowego mieliśmy gościa na pobycie, to mówisz, że to jest z lat pięćdziesiątych gdzieś tak ta tablica.
A to jest w ogóle szkoła imienia?
Nie było chyba.
Nie, nie było?
Chyba nie. Mamy stare dzienniki.
Mamy, może tam jest jak w dziennikach.
Dzienniki jeszcze macie?
Tak, zostały tutaj, jak kupiliśmy tą, tą, tą szkołę, ten budynek kupiliśmy, tu mamy stare zdjęcia.
O proszę.
Jak wyglądało.
O tutaj jak wyglądała przed remontem będzie widać.
O to tak wyglądało? To to w ogóle to jakaś rudera.
Tak wyglądało.
Jak wyście mieli w sobie tyle siły, żeby to w ogóle...
Tak, tak wyglądało przed, przed remontem, także.
Ile to zajęło tak od A do Z lat?
Yy, Pięć?
Pięć w sumie.
Pięć lat gdzieś tak.
Już tak na, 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 na
No to...
Dużo własnymi siłami naprawdę zrobiliśmy, bo, bo, bo no, mąż jest zdolny, także tutaj,
całkowicie.
Pani też, w ogóle możecie być dumni z siebie, naprawdę.
tutaj, tutaj naprawdę, ale całą płytkę w obiekcie ułożył sam.
To... Ja to dumny jestem, że to takie miejsca są, że to...
Także, także tutaj sufit jest oryginalny, ponad stuletni. Tylko wyczyszczony, zdejmowany, był cały rozkładany, to jest z powrotem złożony, wyczyszczony i tyle. No tu niektóre ściany się dała. Tutaj właśnie mamy pozostałości jakby po szkole. Najstarszy dziennik mamy dwudziesty piąty na dwudziesty szósty rok. Także ma już sto lat.
dwudziesty piąty na dwudziesty szósty?
Tak, tak.
Można otworzyć, to w ogóle są jeszcze przedmioty?
Oczywiście.
Czy...
Y, są, są.
To jakie kiedyś były? O ludzie, to jakie pismo.
Wszystko można przeczytać. Tak naprawdę przyjrzeć się troszeczkę.
A, dobra, przedmioty, język, rachunki z geometrią były.
Zarządki z geometrią były.
Przyroda, geografia, historia, rysunki były.
Przyroda.
No teraz
A.
I roboty ręczne.
dzieci to nie wiem, robótki były ręczne.
I śpiew, tak, tak. Gry, gry i gimnastyka była.
Ale tego brakuje, robótki ręczne.
No w tych robótkach...
No, nie, teraz już nikt nie robi.
Młodzież
Nikt nie
Tak,
robótki ręczne
robi.
nie, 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 tak, tylko
wiecie jakie ma, nie?
No, <laughs> teraz tak, teraz tylko kciukowcy i heja.
telefon i tyle. Także to wszystko.
<laughs> Robótki są, to
Na
Także
już po co do dziennika
robótki.
y, bardzo, bardzo dużo było wolnego y, na przykład na święta kościelne.
prowadzać? O, dydaktyczne zajęcia, dydaktyczne to w ogóle.
Także różne tutaj były, ale mamy też z lat y, wojennych.
Ale jakie pismo kiedyś było w ogóle?
czterdziesty na czterdziesty pierwszy rok. Druk dziennika jest niemiecko-polski.
O, coś, po, polski język jakiś taki
Taki troszeczkę.
Dziwny.
yy, zmniejszone na ten litery.
<laughs> Tak, tak.
No.
Także to też były takie.
Oj, to kawał historii u was.
Także też tak zostały. I mamy gości, czasami przyjeżdżają, którzy siebie znajdą, w, jak tu chodzili do szkoły i, i w
O, proszę.
Tak, dziadków czy swoich dziadków
takich późniejszych, czy dziadków, tak,
O!
odnajdę.
przodków znajdą, którzy tutaj się uczyli.
Ja chciałem wam bardzo gorąco podziękować za tą chwilkę czasu.
Jest taka.
To dla mnie wielka przygoda była.
My dziękujemy bardzo, bardzo nam miło. Dla mnie bardzo miło, naprawdę, od jakiegoś czasu śledzę, <laughs> śledzę wytrwale.
Nie!
<laughs>
<laughs> Cudownie, że nas odwiedziłeś. Dziękujemy bardzo.